Cześć! Dziś porozmawiamy o czymś, o czym wielu przedsiębiorców nie chce myśleć, ale każdy powinien. Co stanie się z Twoją firmą, jeśli nagle Ciebie zabraknie? Brzmi poważnie, bo jest poważnie, ale spokojnie. Pokażemy Ci, jak zabezpieczyć swój biznes i rodzinę. Wyobraź sobie, prowadzisz dobrze prosperującą firmę jako J D G. Wyjeżdżasz na narty, dochodzi do wypadku i Ciebie już nie ma. Co dzieje się z firmą? Znika? Trwa nadal? Kto może ją przejąć? Czy można się na to przygotować i co zrobić, by firma kontynuowała swoją działalność? Czy można się zabezpieczyć? Tak, ale to wymaga działania z wyprzedzeniem. O tym w dzisiejszym odcinku. Niestety jednoosobowa działalność gospodarcza jest ściśle związana z osobą właściciela. Po jego śmierci firma formalnie przestaje istnieć. Choć istnieje możliwość ustanowienia zarządcy sukcesyjnego, to rozwiązanie tymczasowe. Przyjrzyjmy się temu dokładnie. Co się dzieje, gdy przedsiębiorca J D G umiera bez zarządcy sukcesyjnego? Kiedy właściciel jednoosobowej działalności gospodarczej umiera, a nie ma zarządcy sukcesyjnego, no jego firma po prostu znika. Formalnie, automatycznie. C I D G wykreśla wpis. N I P przestaje działać po dwóch miesiącach, a REGON wygasa. Jeśli nie ma zarządcy sukcesyjnego, zamrażane są konta bankowe. Rodzina nie ma dostępu do środków firmowych. Wygasają wszystkie umowy z pracownikami po trzydziestu dniach od śmierci pracodawcy. Wygasają pełnomocnictwa. Nie ma komu reprezentować firmy. Nie można zawierać umów, wystawiać faktur, przedłużać koncesji. No, koncesje i licencje mogą wygasnąć, jeśli nie zostaną szybko przeniesione. Brak zarządcy to ogromny chaos. A najgorzej, jeśli spadkobierców jest kilku i nie mogą się dogadać. Wyobraź sobie, trójka dzieci, e, dziedziczy firmę po zmarłym ojcu. Każde ma inne zadanie. Nie ma zgody co do tego, kto ma zarządzać firmą. Mija termin dwóch miesięcy i jest po sprawie. Firma się zamyka, kontrakty wygasają, marka znika z rynku. A co jeśli zarządca sukcesyjny zostanie powołany? Na szczęście mamy możliwość powołania zarządcy sukcesyjnego. Może to zrobić sam przedsiębiorca jeszcze za życia, wpisując to do C I D G, to bardzo ważne. Mogą też to zrobić spadkobiercy po śmierci przedsiębiorcy w ciągu dwóch miesięcy u notariusza i za zgodą właścicieli co najmniej osiemdziesięciu pięciu procent udziałów w firmie. Zarządca sukcesyjny to osoba fizyczna, która nie musi być spokrewniona, ale musi wyrazić zgodę i posiadać zdolność do czynności prawnych.
Gdy zostanie powołana, firma zachowuje N I P, nazwę z dopiskiem w spadku, konta bankowe nie są blokowane, zarządca ma do nich dostęp, firma nadal działa, może realizować umowy, podpisywać nowe. Pracownicy zachowują zatrudnienie, jakby nic się nie stało. Podatki są rozliczane jak wcześniej. V A T, P I T, ZUS działają normalnie. Zarządca sukcesyjny nie jest właścicielem, ale może zarządzać firmą do czasu, aż sprawy spadkowe zostaną uregulowane. To taka bezpieczna przystań na czas chaosu po śmierci przedsiębiorcy. Dla przykładu. Tomasz, e, prowadził firmę instalacyjną specjalizującą się w systemach fotowoltaicznych. Zginął w wypadku samochodowym. Na szczęście wcześniej wpisał swojego syna, Pawła, jako zarządcę sukcesyjnego. Gdy Tomasz zmarł, Paweł od razu przejął kierowanie firmą. Zatrudniał pracowników, dokończył montaż dużej instalacji dla klienta publicznego, podpisał umowę z nowym dostawcą. Firma przetrwała. Gdy potem uregulowano jeszcze kwestie spadkowe, dzieci Tomasza założyły spółkę z o o i wniosły do niej całe przedsiębiorstwo. Po ośmiu miesiącach zarząd sukcesyjny się zakończył. I tak firma zamiast zniknąć z rynku, mogła bez przerwy kontynuować działalność. W podanym przypadku udało się wszystko uregulować w osiem miesięcy. Pamiętaj, zarząd sukcesyjny to rozwiązanie tymczasowe. Maksymalnie może trwać dwa lata. Wyjątkowo do pięciu lat, ale potem i tak musi nastąpić decyzja, co dalej z firmą w spadku. No bo nie można jej tak zostawić. Przedsiębiorstwo w spadku nie może działać wiecznie. To tylko przejściowa forma. W końcu trzeba coś z nim zrobić. A najlepiej nadać mu trwałą formę prawną. Najczęściej spotykanym rozwiązaniem jest właśnie ten z przykładu wcześniej. Założenie zupełnie nowej spółki z o o przez spadkobierców, a następnie podwyższenie jej kapitału zakładowego, a na pokrycie nowych wkładów wniesienie do niej przedsiębiorstwa w spadku jako wkładu niepieniężnego i kontynuowanie działalności w nowej strukturze. Dzięki temu firma zyskuje osobowość prawną, ma niezależność od życia właścicieli, może dalej legalnie prowadzić biznes, a spadkobiercy stają się wspólnikami nowego podmiotu. To rozwiązanie pozwala przekształcić tymczasową firmę w spadku w stabilny byt na lata. I właśnie dlatego warto wcześniej o tym pomyśleć. Najlepiej jeszcze za życia przedsiębiorcy. Dlaczego warto wnieść firmę w spadku do spółki z o o? Bo to się opłaca. Wniesienie całej firmy w spadku do nowo założonej spółki z o o ma jeszcze jedną bardzo dużą zaletę.
Jest korzystne podatkowo. Normalnie, gdy ktoś wnosi coś do spółki, na przykład maszyny, nieruchomość albo całe przedsiębiorstwo, to fiskus potrafi upomnieć się o swój kawałek tortu. Mówiąc wprost, trzeba zapłacić podatek. Ale w tym przypadku nie. Istnieją specjalne ulgi, którym warto się przyjrzeć ze swoimi doradcami, zwłaszcza jeśli jesteście w zerowej grupie podatkowej po spadku. Nie ma P I T u, jeśli do spółki wniesione zostanie całe przedsiębiorstwo. Nie ma V A T u, bo urząd traktuje to jako przejęcie firmy, a nie zwykłą sprzedaż. Jaki jest warunek? Trzeba przenieść wszystko, co składało się na firmę zmarłego i musi to zrobić cała grupa spadkobierców. Ale jeśli jesteście na przykład rodziną z tak zwanej zerowej grupy podatkowej, czyli dzieci, małżonek, naprawdę warto to rozważyć. To nie tylko uporządkowanie sytuacji po śmierci właściciela, ale też legalna i optymalna podatkowo droga, żeby kontynuować firmę pod nowym szyldem jako spółka z o o. Gdy mówimy o sukcesji w firmie po śmierci właściciela, to nie są tylko hipotetyczne rozważania. Chcecie przykład? Proszę. Historia pana Tadeusza Gołębiewskiego, twórcy sieci luksusowych hoteli i znanej firmy cukierniczej Tago. Pan Gołębiewski zmarł niespodziewanie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. I choć nie ustanowił za życia zarządcy sukcesyjnego, jego rodzina zareagowała bardzo szybko i bardzo rozsądnie. Rodzina jednogłośnie ustanowiła zarządcę sukcesyjnego. To pozwoliło utrzymać ciągłość działalności, kontynuować inwestycje i zapewnić firmie prawne istnienie. Następnie spadkobiercy, jak myślicie? No właśnie, założyli spółkę z o o i wnieśli całe przedsiębiorstwo w spadku jako aport. To był nie tylko krok organizacyjny, ale i podatkowo przemyślany ruch. To pokazuje, że odpowiednio wykorzystując dostępne narzędzia, nawet w trudnym momencie można uchronić firmę przed upadkiem. Ale trzeba działać szybko, mądrze i najlepiej mieć wcześniej przygotowany plan. To wszystko zadziałało, bo mimo bólu po stracie bliskiej osoby, rodzina potrafiła się szybko zorganizować. Byli jednomyślni, opanowani i wiedzieli, co robić. Ale zadajmy sobie szczere pytanie. A co jeśli byłoby inaczej? Co gdyby spadkobiercy nie potrafili się dogadać? Gdyby jeden chciał prowadzić firmę, a drugi ją sprzedać? A co gdyby byli tak załamani, że przez tygodnie nie byli w stanie zająć się żadnymi formalnościami? Wtedy mimo całego dorobku życia zmarłego firma mogłaby zniknąć z dnia na dzień, bo po dwóch miesiącach bez decyzji nie da się już powołać zarządcy sukcesyjnego.
A wtedy kończą się umowy. Konto zostaje zablokowane, a przedsiębiorstwo po prostu się rozpada. To są konsekwencje spadkowe prowadzenia biznesu w formie jednoosobowej działalności gospodarczej. Dlatego właśnie warto rozważyć inną drogę. Spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością, która z prawnego punktu widzenia żyje niezależnie od właściciela. Zaraz pokażę Ci dlaczego. Właśnie ona jest znacznie bezpieczniejsza na wypadek najgorszego. Spółka z o o przede wszystkim posiada osobowość prawną, co oznacza, że jest odrębnym bytem od właściciela. Nawet jeśli nikomu nie będzie się chciało nic załatwiać, no, spółka z o o nadal będzie działać. W spółce z o o nie ma potrzeby powoływania zarządcy sukcesyjnego. Nie ma też presji, żeby w ciągu dwóch miesięcy coś załatwić. Nie trzeba się spieszyć, kombinować, ani trzymać firmy na kroplówce. Dlaczego? <laughs> Tak jak mówiłam, bo spółka z o o jest osobnym bytem prawnym i tutaj jest klucz. Ona nie umiera razem z właścicielem. Nawet jeśli wspólnik zmarł, spółka dalej działa. Normalnie. Firma nie znika z K R S-u, N I P i konta bankowe są nadal aktywne, zarząd nadal może podpisywać umowy, wypłacać pensje, realizować projekty. W spółce po prostu wszystko działa dalej. Bo śmierć wspólnika to tylko zmiana właściciela udziałów, nie koniec istnienia firmy. A co z udziałami zmarłego? Udziały spółki z o o podlegają dziedziczeniu, jak każde inne mienie. Jeśli spadkobiercy chcą je zatrzymać, mogą. Jeśli chcą sprzedać, też mogą. Ale najważniejsze, firma nie stoi w miejscu. Nie ma ryzyka, że bank zablokuje konto, nie ma potrzeby żadnego zarządcy. Spółka może normalnie płacić faktury i prowadzić działalność, zatrudniać ludzi. W przeciwieństwie do J D G. Tutaj nie trzeba nic reanimować. Firma po prostu dalej żyje. To dlatego tak wielu świadomych przedsiębiorców decyduje się przekształcić jednoosobową działalność gospodarczą w spółkę z o o. Nie dlatego, że to modne, ale dlatego, że to przemyślany sposób na ochronę firmy i rodziny, na wypadek tego, co nieuniknione. Jak widzisz, forma prawna, w jakiej prowadzisz firmę, ma ogromne znaczenie, gdy chodzi o jej przetrwanie po twojej śmierci. J D G to rozwiązanie proste, ale tylko na papierze. W praktyce śmierć właściciela może zablokować wszystko. Konta, umowy, zatrudnienie. Jeśli nie ma zarządcy sukcesyjnego, firma znika. Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością daje zdecydowanie większe bezpieczeństwo. Działa niezależnie od życia właścicieli. Można dziedziczyć udziały, kontynuować działalność bez przerywania pracy firmy.
A co więcej, dzisiaj w Polsce istnieje jeszcze jedno narzędzie sukcesyjne dla przedsiębiorców. To fundacja rodzinna. Jeśli wniesiesz do niej udziały w swojej spółce z o o, to po twojej śmierci nie trzeba nic dzielić, przejmować ani ustalać z rodziną. Fundacja jest przecież właścicielem udziałów i jeśli to konieczne, wymienia zarząd w spółce. Firma działa dalej tak, jak ty to wcześniej zaplanowałeś. Chciałbyś wiedzieć więcej o Fundacji Rodzinnej? Zapraszam Cię do obejrzenia innych odcinków na naszym kanale. Jeśli ten materiał był dla Ciebie pomocny, zostaw lajka, naciśnij przycisk subskrybuję. A jeśli masz pytania lub własne doświadczenia związane z sukcesją, napisz w komentarzu. To dla nas ważne, bo chcemy tworzyć treści, które naprawdę pomagają przedsiębiorcom zabezpieczyć swoją przyszłość i przyszłość ich firm. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach w osiemdziesiąt spółek dookoła świata.